Mam na imię Alicja i zapraszam Was na wspólną wycieczkę po słynnym Iwoniczu Zdroju. Poznamy ciekawostki drugiej perły karpackich uzdrowisk. Zanurzymy się w pięknie charakterystycznej architektury przystrojonej pomnikami przyrody, wspaniałymi drzewami rodzimych gatunków i niezwykle urozmaiconą, fantazyjną rzeźbą terenu. Ale poza głęboką, zapewniającą izolację od wiatru i słońca doliną, Iwonicz rozpościera się na okoliczne wzgórza i szczyty, z których najefektowniejszy wierch przymiarki oferuje widoki zapierające dech w piersiach. Będziemy również zgłębiać tajemnicę wpływu braku dobrobytu na sukcesy sportowe i poszukiwać sposobu zachęcania dzieci, młodzieży i starszych do rowerowania, czyli mania rowerowania made in Iwonicz. Iwonicz to miasto, które upodobali sobie artyści. A jacy?
No takim, można powiedzieć, artystą, który tutaj się bardzo dobrze kojarzy wszystkim, to jest poeta Wincenty Pol. I właśnie gdybyśmy tym deptakiem przeszli, ale w stronę przeciwną, tak jak no w tej chwili ja patrzę, to byśmy doszli do takiego ciekawego miejsca nazwanego Bełkotką, gdzie właśnie Wincenty Pol siadywał, pisał swoje wiersze i po jeden z poświęcił właśnie Bełkotce. Ale to Wincenty Pol, zresztą jego brat był tutaj lekarzem uzdrowiskowym i on też tu do brata przyjeżdżał. Ale innym poetą to jest Władysław
Bełza.
Bełza. Tak jest, Władysław Bełza, który właściwie tutaj w Iwoniczu napisał Katechizm polskiego dziecka, czyli Kto ty jesteś, Polak mały.
I każdy Polak go zna.
I każdy Polak go zna, a trzeba powiedzieć, że Władysław Bełza przez przynajmniej z 10 lat pełnił tutaj funkcję, jakbyśmy to dziś powiedzieli, kaowca. On po prostu dla tych kuracjuszy organizował życie towarzyskie, życie kulturalne. No i jest też jego obelisk upamiętniający właśnie jego. Ponadto Iwonicz bardzo upodobał sobie Stanisław Studencki, malarz batalista, uczeń Wojciecha Kossaka, który przez wiele lat tutaj malował. Zresztą był bardzo towarzyskim człowiekiem i trzeba powiedzieć, że obrazy sławiące polską kawalerię, sławiące marszałka Piłsudskiego można znaleźć w wielu domach. Zmarł w Iwoniczu i na starym cmentarzu w Iwoniczu Stanisław Studencki jest pochowany.
Bardzo często bywał tutaj Jan Kiepura i dawał koncerty w okresie międzywojennym oczywiście. No i może z takich bardziej współczesnych, może pani też bliższej, to Bruno Miecugow, dziennikarz, który tutaj w Iwoniczu się urodził. A jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że jego matką była siostra właśnie Stanisława Studenckiego.
O proszę.
No, także to są takie powiedzmy sobie te najciekawsze postacie, z którymi tutaj się możemy spotkać.
To właśnie stąd wyszło wielu czołowych biatlonistów.
To jest tak, że oni się tutaj przygotowywali jeszcze w okresie powojennym, kiedy była strzelnica, mogli tutaj trenować. Później przepisy nie pozwoliły na istnienie strzelnicy, ale oni się tutaj strzelali, tutaj się uczyli tego swojego fachu. No i później w zawodach na Mistrzostwach Polski, na zawodach międzynarodowych brali udział, odnosili sukcesy. I teraz jeden z nich, no to już jest w tej chwili moje pokolenie, można powiedzieć, Jan Murdzek, który w tej chwili jest w Zakopanem i właśnie przejmuje jakby tą młodzież, tę młodzież nie tyle może iwonicką, bo biatlon jest w tej chwili trenowany w sąsiedniej miejscowości naszej gminy, w Lubatowej, tam się szkolą, a szlifowanie pan Jan Murdzek prowadzi właśnie w Zakopanem. To nie zaginęło. Zaginęły natomiast skoki narciarskie, ponieważ za amfiteatrem, jak się dokładnie przyjrzy na zbocze, to tam są pozostałości trzech skoczni. Jak pamiętam, jak ja się sprowadziłem 40 parę lat temu do Iwonicza, to jeszcze miałem okazję oglądać zawody w skokach narciarskich. No teraz to już niestety trochę
Pozostały wspomnienia?
Pozostały wspomnienia, ale w tej chwili trzeba powiedzieć, że burmistrz planuje dokonać takiej rewitalizacji i odnowić biatlon i być może uda się reaktywować strzelnicę, no tylko bezpieczną, i być może ten biatlon wróci właśnie tutaj, nie tyle może do Iwonicza, co może na pogranicze Iwonicza i Lubatowej, ale będziemy jeszcze w dalszym ciągu słynni z biatlonistów.
Nie wiem, czy Państwo znają, ale Książę Wód Jodowych. Wyczytałam, kto i kiedy nadał Iwoniczowi taką nazwę.
Może troszeczkę historii do tego, zanim ta nazwa, bowiem Iwonicz to jest uzdrowisko najstarsze na Podkarpaciu i jedne z najstarszych w Polsce. Już Zygmunt Stary w roku 1520 nadał pewne przywileje Iwoniczowi właśnie w związku z posiadaniem tych wód mineralnych. No, w roku 1578 nadworny lekarz króla Stanisława Batorego, Wojciech Oczko, on z kolei w takim naukowym czasopiśmie, naukowej rozprawie Cieplice opisał i bardzo chwalił iwonickie zdroje. No i później nastąpił okres po roku 1800, kiedy właścicielami Iwonicza na 145 lat zostali hrabiowie Załuscy. Oni rozwinęli cały ten zdrój i wówczas zaprosili do Iwonicza profesora Józefa Dietla, lekarza, rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego. I właśnie on zbadał warunki, w jakich odbywa się ta balneologia w Iwoniczu Zdroju. Dokładnie zbadał, przeczytał, przestudiował wszystkie opisy wód mineralnych i właśnie on w roku 1858 opublikował i nazwał Iwonicz księciem wód jodowych.
Iwonicz niegdyś znany był z wielu osiągnięć w sportach zimowych. Dlaczego ludzie kiedyś tak garnęli się do sportu?
Bo o to chodzi, że dawniej, to zacznijmy od takiego pytania, co to jest lepiej, nie? Dzisiaj lepiej jest kupić dobre auto, lepiej mieć dobry telefon, lepiej mieć dobrą pralkę, żeby szybciej wyprała. Ale żeby to było, trzeba na to więcej pracować. A żeby więcej pracować, to trzeba więcej czasu na to. A więcej czasu, no to trzeba cały dzień na tą pracę poświęcić. I w tym czasie, jak cały dzień poświęcamy pracy, nie mamy czasu na to, żeby ten sport uprawiać. A dawniej na przykład było tak, że tego wszystkiego nie było, nie musieliśmy tyle czasu poświęcać i w tym czasie mieliśmy więcej czasu na sport, mieliśmy więcej czasu dla dzieci i żeby tymi dziećmi pojechać do lasu, żeby oni to zwiedzały i żeby się nakręcały w dobrym kierunku.
Mania rowerowania, czy to jest przepis na sukces?
No w pewnym sensie jest, bo w tej chwili właśnie coraz więcej ludzi kupuje rowery, dobre rowery kupuje i my tu właśnie dobre rowery sprzedajemy. My tu robimy też właśnie różne rajdy po Beskidzie Niskim, zaczynamy w Iwoniczu, jeździmy też na Słowację do Międzylaborec, do Kalinowa, tam są wspaniałe tereny, namawiam, a zwłaszcza panie, bo panie w tej chwili dużo więcej kupują rowerów jak panowie, bo panie jednak lepiej dbają o swoje zdrowie. No ja też panie mówię, że jak tu niektóre chcą schudnąć, mówię, no to, że nie jak się jedzie do Sanoka, tylko się jak powraca z Sanoka i w tym czasie właśnie się chudnie. No i to działa i dużo pań próbuje w ten sposób, no ale to nie tylko jeszcze, bo trzeba jeszcze, jak to się mówi dzisiaj, dietę też stosować do tego, bo przez samo jeżdżenie też człowiek nie schudnie. Nie? I ludzie coraz bardziej właśnie jeżdżą rodzinnie, jeżdżą też z dziećmi, bo żeby dzieci jeździły, jak kupią dziecku rower, no to za chwilę przychodzą dla mamy rower kupić, dla taty rower kupić. I w tym czasie to u nas się utwarza taka dobry zwyczaj, że jeździmy rodzinnie, nie pojedynczo, bo pojedynczo to jest taki rower specjalistyczny, tak jak kolarka, a tu, no ale tu chodzi o to, żeby też więcej mieli jeszcze dróg rowerowych w naszym terenie, bo mało mamy, no i nie ma właśnie gdzie konkretnie to rodzinnie sobie pojeździć. Walczymy o to, żeby to pociągnął ten Beskid Niski trochę w tym rankingu wyżej. My to no, po troszku nam się udaje, po troszku to właśnie tu mamy grupę taką, że dość mocno o to walczymy. No i to też by jakby tych ścieżek więcej było i czy dróg wielofunkcyjnych, bo drogi wielofunkcyjne też są, ale to tak więcej po terenie, bo jak na zachodzie też jest, bo tam może jechać i rower, może jechać i traktor na pole, no bo wiadomo, że sama droga rowerowa w terenie, no to ciężko, żeby utrzymać ją tylko dla roweru. No i to myślę, że w tej chwili idzie w dobrym kierunku. Ludzie się pytają z Niemiec, na przykład mam kolegów z Niemiec, na przykład z Austrii, chętnie by do nas przyjechali, no ale na razie no, musimy trochę podciągnąć tą infrastrukturę do góry, bo bez tej infrastruktury no, ciężko kogoś zaprosić, jak tam jest zwykły dróg rowerowy i tych wielofunkcyjnych jest na każdym miejscu, w każdej miejscowości, w każdej gminie. A u nas tego jest znowu jak na lekarstwo, no i tu musimy się mocno podciągnąć.
Dobre praktyki zawsze w cenie. Czy zapewnienie dostatku materialnego i sprawnej organizacji szkół wystarczy, by zapewnić dobre wychowanie na ludzi samodzielnych, niezależnych, gotowych na wyzwania, potrafiących i chcących pracować, zakładających wzorowe rodziny?
Odpowiedź jest negatywna. Nie wystarczy. Na odwrót. Trzeba wytworzyć substytut braku dobrobytu, który to brak jeszcze kilkanaście lat wstecz skłaniał ludzi do współpracy tworzącej więź społeczną i obywatelskie wzajemne bezpieczeństwo, również socjalne.
Dzisiaj mamy czasy zupełnie inne. Wykuwanie własnego charakteru jest zupełnie inne. Dawniej mieliśmy gospodarstwa rolne, w którym trzeba było pomagać rodzicom. Były zakłady pracy zupełnie inne, rzemieślnicze, gdzie naprawdę ten charakter trzeba było kształtować. Ze względu na ten postęp technologiczny świat zupełnie się zmienił. Dlatego potrzebujemy coś innego, a czymś innym właśnie jest ta ambitna turystyka, którą my w naszym parku popieramy.
Nasz czas w cudownym Iwoniczu dobiega końca. Spójrzcie, jak wiele kultury materialnej powołała do życia aktywność ludzi w uzdrowisku. Chęć poprawy własnego stanu zdrowia, bo to ta właśnie chęć, chęć ulepszenia, stoi za dochodami, które były w stanie uruchomić piękny, miastotwórczy proces w sercu Beskidu Niskiego. Uzdrowiska to również zagłębie ambitnej turystyki i będą je wzajemnie łączyć naprawdę niezwykłe więzy jednoczesnej konkurencji i kooperacji. Uzdrowiska zyskają uwielbianą przez klientów różnorodność, pozwalającą na dokonywanie wyboru dzięki produktom turystycznym przemysłu edukacyjno-wychowawczego. On z kolei zyska gotowe zaplecze i poszerzenie swojej oferty. Jej uszlachetnienie zabiegami sanatoryjnymi i pięknym górsko-miejskim rytem. Symbioza wskazana i opłacalna. A teraz zapraszam Państwa do odwiedzenia Bukowska, krainy krajobrazu, dzikiej przyrody i naprawdę artystycznego rzemiosła. Cóż to będzie za przygoda?